Słuchajcie, to jest hit. Czekam na Beniamina już jakieś 5 minut. Czekaj, nagrywa się na... Czekam na Beniamina 5 minut. Tam jest autobus, przybliżyłam. Tam jest autobus. On prawdopodobnie z niego wyszedł i się pyta, gdzie jest dworzec PKS, a tutaj kuźwa mieszka już od urodzenia. I nie wie, gdzie jest dworzec PKS. I chodzi gdzieś tam i pewnie... I nie wie, gdzie... Jak ja tu... Nie no. I ja teraz mam na niego czekać? O, tam on gdzieś jest. Powiedział, że się zgubił. No i pytałem się go, jaką ma kurtkę. No. No i jaka debilka gdzieś tam łazi, pewnie zaraz menele go zeżrą. Tak BTW to jak ja byłem w Gdańsku, jak się przysiadałem, widzowie, to był jeden menel, ale nie zaczepił mnie, bo wiedział, że Mortal Kombat mu zrobię. No nie widzę, no a powiedział, że zaraz tu będzie. Jaki skamer, nie no, ja zaraz idę tam. Chyba że on ma metr, chyba że on ma 2 metry, no to go nigdy go nie zobaczę. Ale on jest takim, że jakbym go zobaczył. W ogóle siebie nie pokazuję. A myślałem, że to on idzie, a to jednak nie on idzie. Tam o. No ja tu nie będę stał na pewno. Dobrze, że chociaż deszcz nie leje, bo ja bym tu na pewno tyle nie stał. Jaka debilka, jak się drze. Ale... Idzie chyba. Jak ma niebieską kurtkę, to to on. Ale nie, to chyba nie on, bo to jakiś menel chyba. Kuźwa, ktoś się nakurwia. On, kuźwa! Jaka debilka! Jaka debilka! Idziemy! Idziemy, patrzcie. Czekaj, jaka debilka. Jaka debilka! Gdzieś tam idzie. No po 2 latach się spotkali i kuźwa nie można znaleźć dworca. Tu po rusku wszystko pisze, bo Ukraińcy przyjeżdżają do Polski i wszystko po rusku ma pisać, bo... A nie, bo to nie on chyba. Kuźwa, to nie on. Czy on? To nie on. Jaka debilka zasrana tu jest! Jaka debilka! Biegnie się, kurwa, cieszy jak małe dziecko. Patrzcie, kuźwa. Jeszcze go auto potrąci, wieśniaka pierdolonego.
Siema, wieśniaku.
No siema, jak tam?
Siemano.
Mnie tam w ogóle to za dużo wysadzi.
Gdzie? Ja myślałem, że ty tym...
Nie! Nie!
A, bo to 80, ja myślałem, że ty w 87 przyjechałeś.
75, w ogóle 75.
A ja ciebie tam wyglądałem. A ty na tamtym, na dole.
Nie, mnie tam wysadziło. Tam, gdzie jest to główne wejście do tego.
No to tam u góry? Jaka debilka.
Główne wejście do dworca.
No to i tutaj się idzie na dół i tu jest PKS-y. I wszystko po rusku pisze, bo debilki przyjeżdżają do Polski.
Na dole.
Aha, tam na dole.
No na dole.
To normalnie idziesz tam po schodach na dworcu.
No. Weź kurde, ty mówisz jakieś idź w dół, idź w dół.